Wojciech Pasieczny, emerytowany policjant Wydziału Ruchu Drogowego, Komendy Stołecznej Policji w Warszawie, biegły sądowy, wiceprezes Fundacji Zapobiegania Wypadkom Drogowym.
Ewa Odachowska, Instytut Transportu Samochodowego, psycholog i psychotraumatolog.
Karol Kreft, członek zarządu, jeden z założycieli Pomorskiego Stowarzyszenia Instruktorów Nauki Jazdy, właściciel O S K Jankar z Redy.
Bogdan Sarna, właściciel Szkoły Kierowców Sarbo, instruktor, jak również sekretarz Warszawskiego Stowarzyszenia Ośrodków Szkolenia Kierowców.
Krzysztof Wójcik, pełniący obowiązki kierownika Wydziału Szkoleń w W O R D Warszawa, egzaminator.
Jolanta Michasiewicz, redaktor naczelny tygodnika Prawo Drogowe News.
Jakub Szatkowski, redaktor prowadzący portal l instruktor kropka p l.
Dobrze, proszę Państwa, y, ponieważ czasu nam troszeczkę ucieka, chciałbym jeszcze zadać takie Państwu pytanie. Czy nie należałoby coś w prawie naszym zmienić, a jeżeli w prawie, to jakim, y, żeby no, to szkolenie było bardziej efektywne, żeby było bezpiecznie na naszych drogach? Czy już tu doszliśmy do wniosku, tak, że jesteśmy przeciwnikami tego, żeby bardziej usystematyzować, wpisać konkretne, uszczegółowić, tak?
Uszczegółowić, tak.
Jesteśmy tutaj zdania, że należałoby wprowadzić profil, określenie profilu kandydata na kierowcę, o którym tutaj mówiła pani doktor, i do, do niego dostosować częściowo to szkolenie. Co jeszcze?
Wyrzucić te wszelkie ramy, które ograniczają fachowca, wyłonić fachowców, zarówno w, w branży szkoleniowej, jak i egzaminacyjnej, wyrzucić ten program szkolenia, który często, z którego się śmiejemy do dzisiaj.
To znaczy konkretnie.
Ja już nie będę cytował oklepanych regułek o, o, o przejeździe przez grząski piasek i tak dalej. Wyrzucić tą instrukcję, niech egzaminator jest fachowcem od oceny i ocena, ocenia całościowo, nie fajkując tej instrukcji. Niech instruktor nie myśli o butach wiązanych i przejeździe przez grząski piasek, jeździ z przyczepką. Tak? Wyrzucić te wszelkie ramy, to krzyżykowanie, które nam narzuca ustawodawca, często nie mający pojęcia o tym, i fachowiec niech podejmuje decyzję swoją własną, za którą jest odpowiedzialny, bo w końcu to on ma uprawnienia instruktora, to on ma państwowe uprawnienia egzaminatora czy państwowe instruktora. I do tego, do tego dać wolność podejmowania.
Dobrze, ale, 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 ale godzinę wcześniej pan powiedział, że część instruktorów to nie są fachowcy, to są w sensie warunkowe.
Ale powiedziałem też, że oczyścić branżę, czyli wyekstrahować, tak jak tutaj pani doktor też mówi, wyekstrahować ludzi, którzy się do tego nadają i którzy chcą to robić, którzy nie chcą tego traktować po macoszemu, bo to nie jest praca dla, to nie jest, że tak powiem, z całym szacunkiem, malowanie ściany, tak, to nie jest, to jest kształtowanie pokolenia, które za parę lat wy, może nas gdzieś na przejściu trafić dwutonową bombą, jak to się zawsze ładnie określa, czyli samochodem.
Jako...
Dlatego zróbmy status, podnieśmy status instruktora, podnieśmy status egzaminatora i dajmy im wolność oceny, Wolność szkolenia, bo ja, ja do dzisiaj łamię prawo, przyznaję się tu publicznie, bo jeżeli mi przychodzi ktoś, kto nigdy nie siedział na motocyklu, jego nie wsadzę na sześćset pięćdziesiąt, bo odkręci tylko lekko manetkę i nie ma, i ja już jestem, mam rozmowę z prokuratorem, więc ja coś muszę robić. Ja poza szkoleniem, żeby nie było, poza szkoleniem yy, przygotowuję go do prowadzenia sto dwudziestki piątki, tak? Nie, no, na Boga, zasada stopniowania trudności, kto to zapisał? Kto to zapisał?
Ze szkoleniem.
Yy.
Ale w rozporządzeniu podobno ma być coś innego. I odrzućmy te ramy tworzone przez ludzi, którzy często nie mają o tym pojęcia. I wtedy ten status być może wyekstrahuje tych ludzi, którzy się tym powinni zajmować, tak?
Tak, tutaj pana poprosimy o głos w tej materii.
Tak, dziesięć godzin szkolenia teoretycznego dla kursantów na kategorię A M, prawda? Dla dorosłych osób, które mają prawo jazdy kategorii B, robią na kategorię A choćby nawet, czy też w ogóle pierwszy raz na B, trzydzieści godzin.
Tak, tak.
Dlatego prawo jakby często rozmija się z praktyką. Te krzyżyki, o których mówi tutaj kolega, proszę Państwa, to jest żenujące.
Państwo, ja...
To, co robią egzaminatorzy,
Nie, nie, proszę nie mówić to, co robią egzaminatorzy.
to, co robią instruktorzy,
A ustawa o egzaminach, tak, tak? Rozporządzenie w sprawie egzaminowania, a nie egzaminatorzy.
że muszą odhaczać krzyżykami poszczególne elementy, które podczas egzaminu były prawidłowo wykonane, czy, czy nie.
A nie egzaminatorzy.
Tu powinna być ocena, egzaminator jako, mówi się popularnie, prawda, osoba publicznego zaufania, wszyscy powinni mu wierzyć jego ocenie. Powinna być ocena yy, łączna za całokształt, a nie, że
No, stąd też manewry.
Zindywidualizowane. Tak jest.
najechał dwa razy na linię ciągłą, egzamin jest oblany, tak? To proszę Państwa, każdy niech
Instrukcja.
Ale to
zajrzy w swoje sumienie, ile razy to robi, z różnych względów, bo ktoś wyjechał, autobus się wyłączył, czy coś w tym rodzaju. Nie można tego w sposób jednoznaczny.
instrukcja
Do
Jako, jako,
egzaminowania.
systemu.
egzamina, jako egzaminator to
Natomiast
Do systemu.
Państwu postaram się, postaram się odpowiedzieć na to, na, na to pytanie, na, na, to, na to zastrzeżenie. Prowadząc inaczej, będąc egzaminatorem nadzorującym, gdy nadzorowałem pracę innych egzaminatorów, czy też prowadząc zajęcia na kursach dla kandydatów na egzaminatorów, podkreślałem, czy podkreślam nadal to, że ta instrukcja egzaminowania, nazwijmy ją, to jest pewnego rodzaju scenariusz, o który, na który warto, aby, na który warto, abyś się opierał. Natomiast to ty jesteś reżyserem tego wszystkiego, co tam się może wydarzyć. I ty ponad ten arkusz przebiegu egzaminu, ponad te zakreślania, musisz dostrzegać te umiejętności, czy brak umiejętności, te predyspozycje osoby, czy brak predyspozycji do samodzielnej, bezpiecznej jazdy. I to musi być najważniejsze przesłanie do tego, żebyś wystawił sprawiedliwą ocenę.